Halo, halo, dzień dobry, witajcie, tu KINT. Mam nadzieję, że do dużej części z Was dotarła już informacja o tym, że kanał Radio Szczumic na YouTubie został skasowany przez YouTube, czyli ocenzurowany. Starałem się być ostrożny i w informacji, którą podają, jest podanie nieprawdziwych informacji na tematy medyczne. Dotyczy to i niezgodnych z zaleceniami czy tam wytycznymi WHO. Dotyczy to nagrania, trzeciego nagrania o Gatesie i jego zeszłym roku. Tam kwestie medyczne były poruszane w dwóch miejscach. W jednej, że chińska firma wykorzystuje testy do zbierania informacji genetycznych o Amerykanach. To najbardziej w sumie medyczna informacja w tym nagraniu, a druga to o tym, że Fauci wziął udział w telekonferencji ze swoim odpowiednikiem z Chin, z zorganizowanej konferencji przez Uniwersytet w Edynburgu bodajże. Tyle informacji medycznych i za którąś z nich kanał został zamknięty. Przepraszam Was za to, bo ja starałem się być ostrożny i naprawdę nie sądziłem, że którakolwiek z tych informacji może być potraktowana jako, no tak jak została potraktowana przez YouTube. Co więcej, ja ten film, to nagranie wrzuciłem również na kanał rezerwowy, czyli Szczumic Tajemnice Zniewolenia. Dlaczego? Ano dlatego, że tam pojawiły się pierwsze dwie części podczas dwutygodniowej cenzury głównego kanału. Tam właśnie zostały wrzucone. No i chciałem, żeby był komplet. Tam też trzecia część została skasowana, ocenzurowana i mam bana na tym rezerwowym koncie na tydzień. Przez tydzień nie mogę nic wrzucać. Także na YouTubie cisza. W razie czego założyłem już nowe konto, Radio Szczumic, o tej samej nazwie co główne. Jeśli je znajdziecie, to już je subskrybujcie. Ja postaram się jakoś wrzucić tam parę filmów charakterystycznych, tych może najlepszych, najbardziej rozpoznawalnych. I myślę, że kanałem rezerwowym zostanie, póki co tak uważam, Szczumic Tajemnice Zniewolenia, a ten nowy Radio Szczumic będzie głównym kanałem i dalej będziemy w ten sposób sobie funkcjonować. Niemniej jednak nie przestaję działać przez najbliższy tydzień. Facebook świetnie się kręci, tam już jest 3,5 tysiąca followersów. Dziękuję wszystkim za to. Dziękuję również wszystkim za wsparcie słowem, modlitwą i za wsparcie finansowe również. Jeśli chcecie wesprzeć Radio Szczumic nawet drobnymi kwotami, to bardzo proszę. Informacja jest w opisie, na stronie szczumic.pl, w zakładce wsparcie. Tam jest podany numer rachunku bankowego albo link do PayPala do wsparcia. Także działam dalej. Szczumic.pl strona funkcjonuje, będzie funkcjonować, znaczy funkcjonuje, została przerobiona przeze mnie, trochę inny ma wygląd, będzie funkcjonować, coraz częściej będę tam coś wrzucał, będą tam informacje i No, Facebook, ta strona właśnie i do tego te takie mniej znane portale społecznościowe, no bo Twitter wiadomo jest znany, ale tam dużych filmów się nie wrzuci, więc Twitter oczywiście, ale jest jeszcze Minds, który od dłuższego czasu już jest. Jest BitChute, który jest bazą, gdzie jest większość moich nagrań, poza tam jakimiś lukami, gdy BitChute nie chciał puścić filmów i teraz też jest taki okres, BitChute nie chce za bardzo puszczać filmów, więc ja nie tracę na to czasu, ale BitChute też cały czas funkcjonuje. No i ten Odysee, nowa baza, traktuję to jako bazę filmów. Wszystkie linki tradycyjnie w opisie. Co myślę o cenzurze? No widzicie, to jest potwierdzenie tego, że ma być jeden przekaz, jeden sposób myślenia, taki jak WHO, taki jak rządu światowego, taki jak największych tego świata, którzy nas programują od dziesięcioleci. Sama edukacja od podstawówki, od przedszkola, od żłobka do robienia profesury jest ukierunkowana na jeden tok myślenia. Jeśli jakiś profesor, doktor, naukowiec wyłamuje się z niego, był i jest niszczony poprzez cenzurę, niszczenie życia, a nawet seryjnego samobójcę. I tak samo jest teraz w mediach społecznościowych. Ma być ten sam przekaz, jeden, jedyny słuszny. To jest to samo działanie systemu bestii. Pomyślcie o tym, zastanówcie się, czy nie odczuwacie tego, że edukacja została tak zaprojektowana, żebyśmy, żeby nasze dzieci myślały tak, jak oni chcą. Żebyśmy łykali te bzdety, którymi nas karmią i wydarzenia, które planują i wykonują. Warto się nad tym zastanowić. No teraz wiem, że na koniec wiem, że wielu z Was obchodzi święta wielkanocne, więc udanych świąt. A ja Wam życzę tak naprawdę, to grzecznościowo było, bo sam tych świąt nie obchodzę i nie zalecam. A tak już od serca to Bożego błogosławieństwa. Trzymajcie się i do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnych nagraniach. Z Panem Bogiem.